No witam serdecznie. <laughs> Dzisiaj nie zrobię horoskopu, który Wam obiecałam na nowy tydzień, gdyż jeszcze mam dużo pracy. Jakoś nie mam weny na horoskopy, ale mam wenę na odpowiedzi na Wasze pytanka, więc odpowiadam. Pani Aneczka. Dawno temu zaczepiła mnie cyganka, dała mi amulet szczęścia i po wróżbie znikła. I przypomniała mi się zmarłą babcią, to mogła być ona. Ciekawe bardzo. Pani Aniu, już patrzymy. Często osoby, które gdzieś odeszły, one wysyłają nam znaki, one wysyłają nam znaki, one wysyłają nam różnego rodzaju, czasami nawet osoby, ale już patrzymy, co karty opowiedzą na ten temat. Mogła to być osoba z bliskich Pani, wysłana gdzieś przez Pani opiekunów duchowych, przez osoby. Zdecydowanie to był dobry znak. Po to właśnie, żeby się otworzyć na świat energii, żeby zobaczyć, że oprócz tego świata takiego materialnego mamy też coś dodatkowego. Spójrzmy sobie, jaki anioł jest przy Pani. Anioł dobrych myśli. I jaka runka jest. Tutaj troszeczkę taki czas trudny. Możemy przechodzić przez trudne myśli, przez trudny jakiś taki czas, bym powiedziała, trudnych chwil, ale będzie dobrze. Już patrzymy dalej. Wioletka. Co w najbliższym czasie wydarzy się w moim życiu uczuciowym? Już piszemy. Odpowiedź w filmie. Już patrzymy. Będzie dobrze, Pani Wioletko. <laughs> Już patrzymy, co tutaj będzie w życiu uczuciowym. Widzę, że Pani kogoś spotka. Tutaj na razie Pani jest w takiej karcie przejścia przez taki trudny czas. Tak jakby Pani się rozczarowała, jakby były jakieś problemy, ale proszę zobaczyć, czas leczy rany. Zaczyna się już karta uzdrowienia, takiego karta spokoju. No i co mamy? Przepięknego mężczyznę na koniu. Pierwsza sprawa, trzeba wstać. Już był czas, że Pani płakała, Pani wyszła, to karty pokazały. Jest taki czas zastanowienia się, jeżeli chodzi o taki czas, ale czas właśnie, że Pani tutaj kogoś pozna. Do 3-4 miesięcy będzie fajna taki mężczyzna. Ja to nazywam typ tego mężczyzny taki przyrodnik, taka osoba, która <laughs> i pojedzie na ryby, i zabierze do lasu, coś zrobi takiego fajnego, bardzo, bardzo, bardzo przyjemnego.
Coś, co będzie tutaj jakby ważne. I co się dalej dzieje? Spójrzmy, co aniołowie mówią. No proszę, anioł błogosławieństwa. Zawsze, jeżeli coś nam się coś wali, to potem będzie coś fajniejszego, coś przyjemniejszego. No i proszę, runka Uruz zdrowia, do wspierania, do dobrych, pozytywnych myśli. Już patrzymy sobie dalej. Kogo my tutaj mamy? Pani Kati. Pani Katarzyna. Aha, tutaj mam pytanko. Czy powiedzie się Pani w miłości w najbliższym czasie? Widzę u Pani romans. Widzę u Pani romans, fajny romans, ale nietrwały. Ale już spójrzmy, co tutaj karty pokazują. Już patrzymy. No, karty pokazują, że troszeczkę trzeba popracować nad sobą. Pierwsza karta pokazuje, że niekoniecznie teraz ta osoba, którą Pani spotka, musi być osobą stałą, że tak jakby przyciągała Pani do siebie mężczyzn, którzy są na krótko, na krótki czas. Trzeba to wszystko zresetować, odciąć energetycznie, zacząć inaczej myśleć, inną energię wysyłać, wtedy będzie tutaj inaczej. Tutaj trzeba włożyć pracę nad sobą. Będzie Pani z mężczyzną, ale też widzę rozstanie. Widzę taki związek na bardzo krótki czas, na krótką chwilę. Taki, nawet bym powiedziała, nie związek, tylko relację. Widzę w ogóle dwóch mężczyzn, tak jakby ktoś się, ktoś pojawiał, potem znikał, potem znowu pojawiał w Pani życiu, natomiast bardziej romans niż coś stałego. Spójrzmy dalej. Co aniołowie pokazują. Anioł miłości jest przed Panią, ale <laughs> w sensie właśnie jakichś romansów, natomiast będzie coś nowego, będzie coś nowego. Powinna Pani, tak jak mówię, zresetować, tak jak pole czyścimy, zresetować wszystko i zacząć pracować nad sferą miłości, że spotyka Pani kogoś stałego, a nie osobę na takie krótkie chwile. Pozdrawiam. Już patrzymy dalej. I Sylwia pyta tutaj.
Potrzebuję rozczytu na temat jednej osoby. Co widzisz na ten temat? Czy ona będzie kiedykolwiek mówiła? Widzę, że tak, że będą postępy w ciągu 3-4 lat. Co będzie z chodzeniem? Będzie też to chodzenie. Jeżeli chodzi o to, powoli, powoli, ale będzie. Jeżeli chodzi tutaj o to, to ile ktoś lat żyje, to ja nie mówię, ale choroba jest po to dana, żeby ją uzdrawiać. Dlatego tutaj mamy te energie opiekuńcze i po prostu trzeba wspierać, prawda? Mamy te dobre energie i trzeba tutaj jakby wspierać. I drugie, czy operację plastyczną brzucha wcześniej niż w 2020 roku? Tą operację widzę do 2022 roku. Jeżeli chodzi tutaj o to, to będzie kwiecień. 2022 rok w kwietniu będzie ta operacja. No i proszę, anioł dobrych myśli, dobrego działania. I mamy tutaj, ty masz cele, wyzwania i sięgajmy po tę energię uzdrowienia, wspierajmy to i to jest bardzo ważne. I tutaj mamy następne pytanko, które przyszło. Pani pyta się, jak sytuacja w biznesie w najbliższym czasie. Już patrzymy, pani Kasieńka. Rozwój, siła miecza i wsparcie. Taka siła niesamowitego działania, coś nowego. I sprawy finansowe. Już patrzymy. Tutaj jesteś zaopiekowana. Jest tutaj karta spokoju, rozwoju przede wszystkim i takich nowych wynalazków, więc nie ma co się bać. Coś nowego też innowacyjnego wymyślisz. Nie będzie tutaj problemów. Wszystkie Katarzyny są takie. <laughs> I spójrzmy sobie, jaki anioł. Proszę, anioł radości. Przepiękna karta. I mamy, no, runka Tiwaz. Pójście do przodu, działanie. Zapraszam serdecznie. Koszt porady w filmiku tutaj zbiorowym jest to 3 funty, czyli 12 zł czy 3 euro. Zapraszam serdecznie. Znajdziecie mnie na Facebooku, wpisując imię i nazwisko. Zapraszam też na konkurs. Konkurs trwa do poniedziałku. Trzeba znaleźć post reklamowy, bo są dwa, ale jeden był rozwiązany. Natomiast drugi ten post reklamowy, on jest z moją wizytówką, z cennikiem. Można wygrać voucher do 50 funtów. Można go wykorzystać w zakupy w sklepiku.
I można tutaj albo na usługi wykorzystać i to trzeba zrobić. Trzeba udostępnić post na swojej stronie, polubić stronę i w komentarzu napisać, jakie usługi lubicie najbardziej. Losowanie będzie w poniedziałek, więc zapraszam serdecznie. Pozdrawiam.